Właśnie złożyliście swojego kolejnego jakiegoś taniego peceta lub może kupiliście gotowca z jakiegoś portalu aukcyjnego, nie wiem, ale przykładowo ten, który stoi obok mnie w kwocie za około tysiąc osiemset złotych, bo za tyle został złożony, częściowo z nowych, częściowo z używanych podzespołów. No i on ma w sobie tutaj akurat kartę R T X trzydzieści pięćdziesiąt, szesnaście giga oraz jakąś i piątkę dwunastej generacji. To nie są jakieś super mocne podzespoły, ale już podzespoły na tyle dostatecznie, powiedzmy, dobre, żeby pozwoliły na uruchamianie jakiejś już gry na przyzwoitym poziomie. No i przykładowo macie jakąś grę na oku, ale nie wiecie, czy wasz komputer da sobie z nią radę. I właśnie dzisiaj pokażę Wam proste sposoby, żeby to sprawdzić. Bez instalowania gry w ciemno, bez kupowania jej w ciemno i modlitw, żeby gra po zakupie uruchomiła się na waszym sprzęcie. I właśnie do tego króciutkiego poradnika zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. Pierwszym ze sposobów na sprawdzenie, czy wasz budżetowy komputer nada się do gry, którą macie w zamiarze kupić, jest skorzystanie z bardzo prostego modułu, który się nazywa Can You Run It, do którego link będziecie mieli w opisie pod filmem. Wchodzicie na stronę, wybieracie grę, po prawej macie najczęściej wyszukiwane gry. Jeśli gry na liście nie ma, to skorzystajcie z pola wyszukaj daną grę. Pobieracie analizator Twojego sprzętu, uruchamiacie analizator i czekacie chwilę na pobranie danych o Waszym sprzęcie. Po chwili otrzymacie wynik o tym, czy Wasz komputer spełnia minimalne i zalecane wymagania. Ja chciałem przykładowo sprawdzić, czy na moim komputerze uruchomię grę Baldur's Gate trójkę. No i już wiem, że mój komputer spełnia na pewno wymagania minimalne co do karty graficznej, procesora i pamięci RAM, ale jak wszedłem w zakładkę Recommended, dowiedziałem się tam, że przykładowo nie mam wystarczającej karty graficznej i gdybym chciał teraz płynnie grać w tą grę, czeka mnie tutaj upgrade karty graficznej. Jeśli nie znasz się za bardzo na podzespołach Twojego komputera, ta strona w bardzo prosty sposób objaśni i podkreśli, który podzespół konkretnie z Twojego komputera nie nadaje się do uruchamiania gier. Nie musisz być specem i znać się na podzespołach, aby sprawdzić, czy masz dostatecznie dobry komputer do gier. Ta aplikacja zrobi to za Ciebie. Drugim ze znanych sposobów, aby sprawdzić, jak może działać dana gra na Twoim komputerze, jest wejście po prostu na YouTube i wyszukanie filmiku pokazującego testy gry na wybranych podzespołach. Aby uruchomić konkretny film z testem, na tym kroku musisz znać przynajmniej, jakie podzespoły ma Twój komputer. Wchodzisz na stronę YouTube, wpisujesz nazwę gry model G P U, model C P U i wpisujesz gameplay. Na przykład będzie to wyglądać w ten sposób: Hogwarts Legacy, R T X trzydzieści pięćdziesiąt i pięć dwanaście czterysta F Gameplay. Wciskasz Enter i zapoznajesz się z jakością działania gry na podobnym sprzęcie. Szczególnie uwagę zwracasz na jakość grafiki, w której testowana jest gra, czy na ustawieniach minimalnych, średnich, czy na ultra. Ile F P S-ów wyciąga testowany komputer i czy gra działa stabilnie, czy nie klatkuje, czy nie przywiesza się. No i czytaj także komentarze pod filmem. Czasem więcej komentarzy mówią niż sam gameplay. Kolejnym trzecim i ciekawym zarazem narzędziem jest tutaj bottleneck calculator, który sprawdzi, czy Twój procesor i karta graficzna są optymalnie ze sobą dobrane. Wykorzystujesz do tego celu narzędzie typu bottleneck calculator na stronie p c builds kropka com łamane przez kalkulator. Na stronie głównej wprowadzasz typ Twojego procesora oraz kartę graficzną, jaką dysponujesz w swoim komputerze. Możesz także podać, w jakiej rozdziałce pracuje Twój monitor i klikasz Przejdź do kalkulacji. Na następnej stronie z kalkulacją będzie wynik procentowy rozbieżności wydajności między procesorem a kartą G P U. Jeśli P C jest złożony niemal idealnie, ten wynik będzie w okolicach zera procent. Normą jest przyjęty wynik od pięciu do dziesięciu procent, ale trzydzieści procent już niestety boli i oznacza konieczność zmodernizowania Twojej jednostki. Chciałbym, abyście tych wyników nie traktowali jako wyrocznia, że z Waszym komputerem jest coś bardzo nie tak, ale bardziej jako wskazówka, że można coś poprawić, aby Wasz P C działał wydajniej. No i czwarty, ostatni sposób, myślę, że będzie tutaj to rozwiązanie dla bardziej tutaj zaawansowanych użytkowników, ponieważ bardziej świadomi użytkownicy, którzy nie potrzebują wspierać się stronami typu Can You Run It lub Bottleneck Calculator, mogą przecież samodzielnie odczytać parametry swoich sprzętów i porównać je z wymaganiami danej gry. W tym celu odszukujecie wymagania gry na kartoniku z waszą grą lub odszukujecie te wymagania na stronie twórcy waszej gry albo po prostu w aplikacji typu Steam, tam skąd pobraliście waszą grę i porównujecie je z podzespołami waszego peceta. Podstawowe parametry swojego komputera, takie jak procesor, karta graficzna, pamięć RAM, sprawdzicie w Windowsie w następujący sposób. Naciskacie Windows i klawisz R, a w polu Otwórz wpisujecie polecenie dxdiag lub otwieracie menadżer zadań, klikając prawym klawiszem myszy na pasek zadań i odszukujecie pozycję menadżer zadań. Na koniec chciałbym wyczulić graczy, że nawet jeśli wasz komputer spełnia te minimalne wymagania gry, e, oznacza to tyle, że gra jak najbardziej odpali się na waszym komputerze, ale bez jakiejkolwiek gwarancji, że będzie działać dobrze. Jeśli chcecie mieć tą pewność, że gra nie będzie klatkować, ani nie będzie się z nią dziać coś źle na waszym sprzęcie, który złożyliście lub kupiliście, sugerujcie się zawsze wymaganiami zalecanymi, czyli tymi najwyższymi.
A czy Wy wolicie testować najpierw grę na własnym sprzęcie, nie mając pewności, czy będzie działać przecież dobrze, czy zanim kupicie grę i wydacie pieniądze w ciemno, wolicie upewnić się, że będzie ona działać dobrze, nie wywołując przy tym u Was niepotrzebnej nerwicy? Myślę, że odpowiedź jest oczywista. Dajcie znać koniecznie w komentarzu pod materiałem wideo. A jeśli chcecie więcej takich poradników, zostawcie łapkę i suba. A ja Wam dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.